Johnny, Johnny, Johnny. Przypomniała mi się piosenka zespołu Universe Johnny, tylko to było o Lennonie, a nie o księdzu Janie Kaczkowskim. Czas muzycznego wstępu dobiegł końca i czas wstępu też dobiega końca, dlatego zapraszam wszystkich na obejrzenie recenzji filmu Johnny. Mojej recenzji filmu Johnny. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Czas na recenzję filmu Johnny. Johnny, tradycyjnie, co mi się podobało, co mi się nie podobało, czy warto iść do kina, czy nie warto iść do kina na produkcję Next filmową, koprodukcję też jest T V N, Johnny. Dobrze, co mi się podobało? Kreakc-, kreakcje, kra, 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 żartuję. Kreacje aktorskie. Dawid Ogrodnik, Trojan robią robotę. Trojan otrzymał nagrodę na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni za główną rolę męską. Nie oglądałem jeszcze wszystkich filmów z Gdyni, nie byłem w Gdyni, gdyż miałem inne zobowiązania zawodowe, dlatego ciężko mi jest się odnieść do tej nagrody, ale jeżeli patrzę na, jeżeli patrzę na film, patrzę na produkcję filmową Johnny, to kreacje aktorskie na duży plus. Dawid Ogrodnik, myślę, że to jest chyba najlepszy aktor wcieleniowy w polskiej kinematografii, czy Beksiński, czy Rycharski, Daniel, z którym też rozmawiałem. Z Dawidem Ogrodnikiem też jest rozmowa u mnie na kanale. Trojan oczywiście gra przyjaciela księdza Kaczkowskiego, dzięki któremu wychodzi na prostą i może normalnie funkcjonować. Podobały mi się kreacje aktorskie pierwszoplanowych postaci, chociaż drugo, drugoplanowa rola Marii Pakulnis też mi się bardzo podobała. Pacjentki hospicjum, zawarta więź między postacią graną przez Trojana. To też, powiem wam tak, jeżeli chodzi o pierwszy plan, bardzo mi się podobało. Jest to dobrze zagrane, wcieleniówka na sto procent, jeżeli chodzi o Dawida Ogrodnika, Trojana też zresztą, patrząc na historię, że gość był na dnie, wzbija się, wzbija się, zresztą nie będę wam tłumaczył filmu. Ale patrząc na zwiastuny, opisy, możecie się do, możecie sobie dodać dwa plus dwa, wyjdzie wam cztery. Na duży plus, podsumowując, kreacje aktorskie. Duży plus za to, że została sfilmowana. Została sfilmowana historia księdza Jana Kaczkowskiego. Była to ciekawa, kolorowa postać, patrząc na, patrząc z perspektywy na członków Kościoła katolickiego, kolorowa, różnobarwna, taka do ludzi. Do ludzi przede wszystkim postać Jana i tu myślę Dawid Ogrodnik zrobił dobrą robotę. Kreacje aktorskie raz, dwa, y, historia, w jakiś sposób oswajanie ze, ze śmiercią.
To na razie... A, nie, dobra, to, to, nie, to nie będzie plus. Dobrze, teraz przychodzę do minusów. Chyba będzie ich trochę więcej. Po pierwsze, film za długi. Film trwa dwie godziny, moim zdaniem powinien być skrócony co najmniej o pół, półtorej godziny, no może krakowskim targiem sto, sto minut, godzina czterdzieści. Po drugie, brakowało mi pazura w tym filmie. Scenarzystą był gość, tego filmu jest gość, który znał Jana Kaczkowskiego, który, z którym znał się, znał się dobrze. Myślałem, że będzie więcej brudu, więcej akcji, więcej walki z przeciwnościami losu, pokazanie, że życie nie jest, nie jest łatwe, że jednostka często przegrywa z, z systemem. O, plus jeszcze taki czarny charakter arcybiskup. Mało go było w filmie, ale ten czarny charakter, chyba jedyny czarny charakter, pomimo że tam koledzy gangusy głównego bohatera, którego wciela się aktor Trojan, no niby czarny charakter, ale takim rasowym czarny, czarnym charakterem jest arcybiskup. No, tutaj stawiamy kropkę. Wracając do tego, co mi się nie podobało, mówię, film zbyt długi, po pierwsze, po drugie, za akcja, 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 jakieś perypetie moralne pobrudzić główną postać, a tak wyszła laurka, wyszła laurka walki z przeciwnościami losu, tylko ta walka była w tak trochę miękkich poduszkach. Mówię oczywiście o tym, co jest pokazane w filmie, bo to, co było naprawdę, to zmienia postać rzeczy. Będę to powtarzał, żeby usystematyzować myśli. Za zbyt długi film, po pierwsze, po drugie, za mało akcji, zbyt mało brudu. Według mnie mało się działa, powinno być więcej walki z przeciwnościami losu. Po trzecie, teledysk. To jest teledysk. W wielu momentach ten film jest teledyskiem. Przeplatany utworami Dawida Podsiadły, Lux Torpedy, czy chyba rapera Kukona. Jeżeli to był inny raper, bo oni mi się teraz zlewają nieustannie, to piszcie w komentarzach, poprawiajcie mnie. Oczywiście kto już oglądał w Gdyni i kto obejrzy tę recenzję po, po tym, jak y, zobaczy film Johnny w kinach. To mi się, to mi się nie podobało. Teledysk. Okej, muzyka, niektóre utwory były dobrze droba, dobrane, ale to jest jednak teledysk, to nie jest film, to jest taka laurka i tu też jest minus, moi kochani widzowie, patetyzm. Patetyzm? Nie, może to, to tak brzydko brzmi. Produkcja jest patetyczna, jest ckliwa, jest landrynkowa. Bo, i tu będzie plus minus, plus są śmieszne kwestie w wykonaniu Dawida Ogrodnika. Są śmieszne dialogi w wykonaniu Trojana, jednak jest ich zbyt mało, żeby powiedzieć, że wow, za, y, genialne punchliny, genialne one-linery. Były momenty, jednak według mnie było to za mało. Okej. To myślę, że w dużym skrócie. Czyli można powiedzieć, to co mi się podobało, to już powiedziałem. Głównie kreacje aktorskie, rozpisane pierwszoplanowe role, oswa- pokazanie, oswajanie śmierci, Historia, która może trafić do każdego, nie zważywszy na to, czy ktoś jest wierzący, jest osobą wierzącą, czy też niewierzącą. A minusy w ramach podsumowania: zbyt długi film, teledy- bardzo, bardzo często teledyskowa forma przekazu, zbyt mało brudu, za dużo landrynki, za dużo lukru, za mało akcji i tak już powiedziałem, zbyt długi film. Okej. Czy warto iść do kina, czy nie warto iść do kina? Warto iść do kina, jeżeli w życiu, jeżeli inaczej, jeżeli jest wam bliska postać Jana Kaczkowskiego, musicie zobaczyć, porównać ją z tym, z funkcjonowaniem, z tym, jak żył ksiądz Jan Kaczkowski, to na to, to musicie iść do kina, to żeby porównać, żeby, jeżeli lubicie melodramaty z wątkami, dosłownie wątek jako malutkie słowo wątek, wąteczek nawet bym powiedział, z wątkami, mikrowątkami, znaczy bo co z dwa razy ramię, z wątkami, małymi wątkami komediowymi, idźcie na ten film. Idźcie też na to, jeżeli lubicie Dawida Ogrodnika, bo myślę, że miłośnicy talentu Dawida podtrzymają miłość do talentu aktorskiego Dawida, bo naprawdę chłop zrobił robotę. I Trojan też zrobił dobrą robotę, ja pamiętam go z filmu o Komendzie, gdzie grał główną rolę i to jest naprawdę bardzo dobry aktor, myślę, że jego prime jeszcze przed nim, a to jest chyba osiem sześć rocznik, o ile pamięć mnie nie myli, czyli trzydzieści sześć lat, to jeszcze wszystko przed nim. Tak, melodramat, właśnie sobie myślę, warto iść do kina, jeżeli lubicie polskie... O! Zapomniałem o najważniejszym, przypomniało mi się. Pamiętacie taki film francuski Nietykalni, który był olbrzymim hitem? To jest po części trochę przełożone na polski grunt. I więc jeżeli podoba wam się film Nietykalni, tylko z mniejszą y, liczbą dowcipów, one-linerów, punchline'ów, odniesień popkulturalnych. Tutaj mamy odniesienie do Wisłockiej. Kto ma wiedzieć, ten wie, kto dystrybuował film o Wisłockiej, to doda po raz drugi sobie dwa plus dwa. To jeżeli lubicie takie historie, jak Nietykalni, tylko z mniejszą liczbą dowcipów, to też idźcie na ten film, bo zapomniałem właśnie o tym odniesieniu, teraz mi się przypomniało. Nie iść do kina, jeżeli lubicie kino akcji, jeżeli lubicie kino, w którym się dużo dzieje, są strzelaniny, pościgi, narkotyki i wszystkie tego typu inne rzeczy, nie idźcie do kina. Nie idźcie do kina, jeżeli lubicie produkcję Marvela, D C, wszystkie produkcje wysokobudżetowe, też nie idźcie. Jeżeli lubicie takie e, komedie niewymagające myślenia, też nie idźcie. Fani komedii romantycznej raczej nie będą się też dobrze bawić. Fani kina artystycznego też raczej nie. Chyba że jakaś tam mała część. Ale właśnie, zadacie mi pytanie tytułem końca, bo ta recenzja powoli dobiega końca, gdyż są to krótkie i treściwe recenzje. Bartku, ale kto powinien pójść na ten film? Uważam, że i tu będzie ryzykowna teza. Możecie mnie za nią zbesztać w komentarzach.
Publiczność tego filmu paradoksalnie może być podobna do publiczności, uwaga, Dziewczyn z Dubaju. Skąd taka ryzykowna teza? Gdyż wiem to z własnego doświadczenia, dużo osób, którzy, które, przepraszam, w ogóle nie chodzą do kina na filmy, poszły do kina na film ze względu na temat, ze względu na reklamę, czyli ogólnie rzecz biorąc pro, dużą promocję filmu poprzez Dodę i wiele takich incydentów związanych z dziewczynami z Dubaju, wiadomo, seks, show, biznes, pieniądze, Dubaj. A tutaj wartość, ksiądz, którego był na, który był na oczach i ustach całej Polski, dystans, kościół, nowotwór, to wszystko może sprawić, że osoby, które w ogóle nie chodzą do kina, mogą pójść ze względu na historię. I to może być, i to może być podobna sytuacja jak z dziewczynami z Dubaju. Więc też, drodzy widzowie, którzy nie chodzicie do kina, oglądacie moje recenzje, to jest idealny film dla was. Myślę, że będziecie się dobrze bawić. Film dostał, otrzymał nagrodę publiczności na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. To też coś oznacza, ponieważ publiczność na festiwalu jest różnorodna. Zdarzało mi się być i naprawdę różni ludzie przychodzą do kina, nie tylko ci, którzy żyją kinem dwadzieścia cztery na siedem. Okej, to chyba było wszystko. Piszcie w komentarzach, czy planujecie iść na Johnny'ego, albo jak już będziecie po projekcji na Johnny, piszcie, czy wam się film podobał, czy nie. Tytułem końca, recenzja i ocena tego filmu zależy od waszej sytuacji życiowej. Od tego, czy macie rodzinę, czy nie macie rodziny, czy przeżyliście coś w życiu yy, traumatycznego, tragicznego, czy też nie. Podsumowując, patetyczna opowieść o człowieku, który pomimo przeciwności losu walczył z tym gównem. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie jak szaleni. Bartek, do zobaczenia, na razie, cześć, hej.